Oj, dzisiaj żar z nieba się leje, jest bardzo, bardzo gorąco. Wpadłem więc na pomysł, że to dobry dzień, żeby zrobić miód pitny, ale taki tropikalny, który kojarzyłby się z ciepłymi krajami. Do 8-litrowego słoja wjechało właśnie mango oraz kokos i myślę, że to połączenie będzie naprawdę super fajne na gorące dni. Bazą mojego miodu pitnego będzie miód spadziowy zeszłoroczny. Musiałem go trochę podgrzać, bo oczywiście był skrystalizowany, natomiast pamiętałem, by nie przekraczać temperatury 40 stopni Celsjusza, tak żeby wszystkie właściwości miodu zostały zachowane. Słoiki możemy oczywiście popłukać jak najbardziej, żeby cały miód trafił do naszego roztworu. Należy jednak pamiętać, że wodę użytą do płukania słoików należy wliczyć do ogólnej ilości wody potrzebnej do trójniaka. W moim przypadku będzie to 2,5 litra miodu oraz 5 litrów wody, którą właśnie teraz wlewam. Jest to woda o takiej temperaturze pokojowej, nie jest ani ciepła, ani zimna. No akurat te drożdże w takiej temperaturze po prostu pracują. Leci pożywka do drożdży i wszystko dokładnie, dokładnie mieszamy, żeby cały miód się ładnie rozpuścił i roztwór się napowietrzył. Sprawdzimy sobie teraz początkowe BLG nastawu takim specjalnym urządzeniem. No i wyszło nam troszeczkę za mało, dlatego dorzucę jeszcze jeden słoik miodu rzepakowego, żeby dosłodzić. Wjeżdżają drożdże i wszystko dokładnie mieszam. Teraz zakręcam, daję rurkę fermentacyjną, no i czekamy na efekt.